Zanim kupisz kota brytyjskiego. Oczywiście nawet przed zakupem takiego kociego ideała, jak to niektórzy twierdzą, jakim jest kot brytyjski, warto wiedzieć o nim kilka najważniejszych rzeczy, żeby po prostu nie być jakoś nieprzyjemnie, może nie, ale zaskoczonym, ponieważ kot brytyjski, jak każde zwierzę, ma kilka cech charakteru, o których warto wiedzieć. Zacznijmy jednak od wielkości. Zanim kupisz kota brytyjskiego, musisz wiedzieć, że o ile kotki to waga od trzech do czterech kilogramów, to koty mogą ważyć nawet do dziewięciu kilogramów. Od trzech i pół do dziewięciu kilogramów. Czyli potrafią być to koty duże, co może niektórym przeszkadzać, chociaż raczej nie powinno to wcale przeszkadzać, ponieważ ta wielkość nie jest jakaś przeszkadzająca. Zanim zdecydujesz się na kota brytyjskiego, musisz wiedzieć, że, że są to koty bardzo spokojne, zrównoważone i właśnie to lubią. Spokój i ciszę. Musisz pamiętać, że kot brytyjski jest kotem, który preferuje właśnie takie spokojne, zrównoważone warunki. Kiedy jest spokojnie, kiedy jest cicho. Oczywiście uwielbia zabawę, ale jednak woli, kiedy ta zabawa jest spokojna, nie ma zbyt dużo hałasu, zbyt dużo wygłupów. A jeśli już są, to musisz mu zapewnić odpowiednie miejsce, żeby mógł sobie w świętym spokoju tam odpoczywać od tego gwaru, od tego ruchu. Jednak kot brytyjski jest najlepiej czującym się kotem, kiedy ten spokój i tą równowagę ma wokół siebie. Zanim go kupisz, pamiętaj, że chociaż są bardzo czułe, lubią pieszczoty, to tylko wtedy, kiedy one mają na to ochotę. No ale to już jest taka kocia cecha, że to on decyduje, kiedy te pieszczoty mają mieć miejsce. Pamiętaj też, że pomimo tego, że o, to on będzie decydował, kiedy te pieszczoty mają mieć miejsce, to jednak on je lubi. I musisz być przygotowany na to, żeby po prostu mieć dla niego wystarczającą ilość czasu. Ponieważ zanim kupisz kota brytyjskiego, musisz zdawać sobie sprawę, że są to koty, które wymagają całkiem dużo naszej uwagi. One nie będą natrętne, one nam nie będą wchodzić pod nogi, ale po prostu ch-, lubią czuć, że są członkami, pełnoprawnymi członkami rodziny. To jest taki bardzo fajny towarzysz rodziny i on chce po prostu czuć, że jest zwykłym, normalnym członkiem rodziny. Nie ignorowanym, nie odstawianym, nie izolowanym. On ma mieć poczucie, i to jest nasza właśnie rola, że jest traktowany tak jak trzeba. Oczywiście wiele osób niestety o tym zapomina, że te nasze zwierzęta domowe muszą czuć, że są przez nas doceniane, że mamy dla nich czas, że ich obecność nam nie przeszkadza, tylko wręcz odwrotnie, że cieszymy się z tej obecności. Zanim go kupisz, musisz wiedzieć, że nie sprawiają problemów wychowawczych, nie będą powodowały, że to wychowanie czy też prowadzenie będzie nam sprawiało jakieś problemy, ale jak to ma zawsze miejsce z kotami i innymi zwierzętami też, musisz troszkę czasu na to wychowanie poświęcić, ponieważ dopiero wtedy będziesz miał kota takiego, jakiego sobie wymarzyłeś, kota idealnego. Kot jednak również musi wiedzieć, co mu wolno, czego nie wolno. Szczęśliwie, jeśli wybrałeś kota brytyjskiego, to to wychowanie jest naprawdę bardzo proste i nie są to koty, które będą w jakikolwiek sposób ci przeszkadzały w takim zwykłym, normalnym życiu. Zanim go kupisz, musisz wiedzieć, że jego kontakty z dziećmi są naprawdę bardzo, bardzo fajne. On nie sprawia problemów z dziećmi, on się z dziećmi dogaduje, ta jego cierpliwość, wyrozumiałość jest na naprawdę dużym, wysokim poziomie. Ale jak zawsze musisz pamiętać, że obie strony muszą po prostu wiedzieć, jak się bawić, jak się dogadywać. Zanim się na niego zdecydujesz, musisz wiedzieć, że to koty długowieczne, odporne, zdrowe koty, które nie sprawiają, nie mają jakichś problemów zdrowotnych, chociaż na niektóre choroby zapadają troszkę częściej, takie jak wielotorbielowość nerek, kardiomiopatia przerostowa, hemofilia, niedrożność kanalików nosowo-łzowych, czy też problemy przy porodach. Ale jeśli oczywiście, jeśli, no to jest oczywiste, że kot jest pod opieką weterynarza, to weterynarz doskonale zdaje sobie sprawę z tych problemów. Jeśli nie wiesz, na co uważać, to oczywiście zapytaj się weterynarza. Weterynarz udzieli ci odpowiedzi, na jakie, można powiedzieć, rzeczy masz uważać, jakie, można powiedzieć, objawy mogą cię niepokoić. Ponieważ te wszystkie wymienione problemy oczywiście jakieś objawy dają. Tutaj nie będziemy się w nie zagłębiać, ale po prostu warto wiedzieć, w jaki sposób obserwować swojego kota. I to nie dotyczy tylko kota brytyjskiego, to dotyczy wszystkich naszych zwierząt domowych. Zanim go kupisz, musisz wiedzieć, że koty brytyjskie dobrze porozumiewają się z innymi zwierzętami. Nie są agresywne, raczej nie będą one zaczynały, wszczynały konfliktów. Kot brytyjski jest cierpliwy, wyrozumiały, po prostu traktuje te inne zwierzęta jako są, to są, one mu nie przeszkadzają. Gorzej, jeśli na przykład kot brytyjski natrafi na zwierzę, które będzie go zaczepiać, będzie go atakować, ale wtedy oczywiście kot brytyjski nie jest jakimś mm, dziwnym kotem, zbyt spokojnym kotem i kot brytyjski jak najbardziej jest w stanie się obronić, a kiedy trzeba wytłumaczyć drugiej, y, stronie, że zadzieranie z kotem brytyjskim nie zawsze jest dobrym pomysłem. Zanim go kupisz, musisz pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ponieważ koty brytyjskie lubią jeść, do tego potrafią w doskonały sposób od nas wymuszać, przekonywać nas na jakieś dodatkowe porcje, na jakieś przysmaki. Wtedy może pojawić się problem z otyłością. Problem, który jest bardzo niebezpieczny i może sprawiać bardzo... Więc kontrolujmy to, ile je nasz kot. Kolejną rzeczą jest to, że koty brytyjskie dosyć mocno linieją. Ale nie przekłada się to na to, żeby ta pielęgnacja była jakaś trudna, skomplikowana, żeby sprawiała jakiekolwiek problemy. Szczęśliwie tak nie jest, ta pielęgnacja jest w miarę prosta. Kolejną rzeczą, o której musisz pamiętać, to to, chociaż raczej to dotyczy większości kotów, jest to, że kot brytyjski boi się wody. Warto to zaznaczyć, że niektóre koty boją się wody. No większość kotów boi się wody. Chodzi mi też o to, żeby zaprosić Was na inny materiał, na materiał, w którym mówię o kotach, które lubią. I chociaż nawet zdarzają się koty brytyjskie, które lubią wodę, to jednak jest szereg kotów, które za tą wodą przepadają, wręcz ją kochają. Ale wróćmy do kota brytyjskiego i tu już możemy zrobić podsumowanie, ponieważ zastanawianie się nad zakupem kota brytyjskiego jest, mm, można powiedzieć, bardzo łatwe. Ponieważ koty te są kotami niesprawiającymi problemów, kotami, które będą fajnymi towarzyszami, towarzyszami prostymi w wychowaniu, prostymi w, we współżyciu, kotami, które można powiedzieć śmiało są jednymi z tych najfajniejszych kotów, które możemy posiadać. Kotami, które naprawdę są genialnymi towarzyszami i w większości naszych domów się świetnie sprawdzą. Dlatego zanim kupisz kota brytyjskiego, musisz po prostu pamiętać, żeby pamiętać o tym prostym wychowaniu, żeby jednak ono było, żeby nie wszedł ci na głowę i o tym, że musisz mu poświęcać dużo czasu, dużo swojej miłości i nie dopuścić oczywiście do tej otyłości. A tak to raczej nie ma się nad czym zastanawiać. Jeśli masz możliwość, to kot brytyjski będzie świetnym wyborem dla ciebie i dla twojej rodziny. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.